Dziś w programie Natura się odpłaca odwiedzamy gminę Sękowa w Beskidzie Niskim. Lasy pokrywają ponad siedemdziesiąt procent powierzchni tych terenów, a gęstość zaludnienia na dużych obszarach nie przekracza trzech osób na kilometr kwadratowy. Trudno o lepsze miejsce do poszukiwania spokoju, ciszy i kontaktu z naturą.
Sękowa, gmina naturowa ze wszechmiar. Centralne miejsce w herbie gminy zajmuje orlik krzykliwy, jeden z gatunków szczególnie hołubionych w sieci Natura dwa tysiące. Proszę powiedzieć, jak to się stało, że orlik tutaj trafił na to orle miejsce w herbie?
Chcieliśmy jakiś swój znak rozpoznawczy umieścić w herbie gminy. Rozpisaliśmy taki konkurs. No i powiem szczerze, że w ostrej walce orlik ten wygrał zawody z wilkiem, który też był proponowany jako logo gminy.
Miejsce, gdzie orlik walczył z wilkiem o tytuł najbardziej charakterystycznego gatunku, to chyba najlepszy opis tutejszej przyrody. Nic dziwnego, że wraz z utworzeniem sieci Natura dwa tysiące większość powierzchni gminy znalazła się w obrębie jej ostoi. Wilk nie jest jedynym drapieżcą karpackich lasów. Na terenie gminy Sękowa występują wszystkie gatunki dużych drapieżnych ssaków żyjących w Europie. Są wielkie niedźwiedzie, skryte i tajemnicze rysie, a nawet żbiki. Te leśne koty są już tak rzadkie, że badający je naukowcy mają nawet kłopot z oszacowaniem liczebności populacji, która pozostała jeszcze na wolności.
Na szczęście herbowy orlik częściej pozwala się oglądać. Bez problemu można go zobaczyć, gdy szybuje nad dolinami Beskidu.
Faktycznie często można tu orlika na niebie zobaczyć?
Można. Można niewątpliwie częściej w tej części południowo-wschodniej gminy, natomiast i nad Sękową przelatuje. I co ciekawe, nie ucieka od ludzi. Wydaje się to być no, dziwne, ale bardzo często widzę orlika siedzącego przy drodze wojewódzkiej w kierunku Dukli.
Można powiedzieć, że orliki żyją w symbiozie z tutejszymi mieszkańcami. Gniazdują w rozległych lasach. Kośne łąki i pastwiska w dolinach są idealnym miejscem do polowania. W niskiej trawie łatwiej dostrzec gady, płazy lub gryzonie, które stanowią podstawę orlikowej diety. Obecność skrzydlatych i czworonożnych drapieżców to dowód wysokiej jakości środowiska naturalnego gminy Sękowa. Po pierwsze, wszystkie te gatunki potrzebują do życia dużych, dzikich terenów. Po drugie, skoro z nimi jest wszystko w porządku, to znaczy, że znajdują odpowiednią ilość ofiar, na które mogą polować. Doświadczenia pszczelarzy z Beskidu Niskiego potwierdzają, że środowisko jest wolne od zanieczyszczeń.
Większość lasów tutaj w naszych terenach to są lasy jodłowe i częściowo również świerkowe i sosnowe.
Mhm. I co to daje?
Na drzewach iglastych występuje mszyca, która produkuje spadź iglastą. Pszczoły ją zbierają, przynoszą do ula i przetwarzają na miód.
Mhm.
I z tego pozyskuje się miód spadziowy.
I to jest nasz dochód.
A to, że tutaj jest takie czyste środowisko, że nie ma jakichś zanieczyszczeń chemicznych, przemysłowych, to ma jakieś znaczenie?
No, tak bym powiedział, że chyba zasadnicze, dlatego zimujemy w miarę zdrowo i, i pasieki po prostu zazimowane przezimowują i na wiosnę się normalnie rozwijają bez strat. I to, to po prostu świadczy o tym, że środowisko jest zdrowe.
Czy można by powiedzieć, że jeżeli gdzieś pszczoły się dobrze mają, dobrze zimują, to to jest taki certyfikat jakości środowiska?
No, tak bym powiedział.
W Polsce pszczelarze są też dobrzy i nie, nie, nie można powiedzieć, że nie są fachowcy, a, a zimują z trzydziestoprocentowymi, czterdziesto, nieraz pięćdziesięcioprocentowymi stratami. To, to coś tam jest. Nie? Zresztą w centralnej Polsce yy, brakuje pyłku. Po lipie już nie ma nic, tam gdzie są monokultury.
Tutejsi samorządowcy postrzegają przyrodę jako najważniejsze bogactwo regionu, ale sama Natura dwa tysiące nie kojarzy im się z miodem i słodyczą.
Niejednokrotnie ciężko korzystać ze środków z Unii Europejskiej, ponieważ no, postępowanie o decyzję środowiskową, a później pozwolenie na budowę, no, w tych najgorszych relacjach może, może trwać ponad dwa lata.
Zdanie pani wójt podzielają władze gorlickiego powiatu.
Wszyscy na tym obszarze zaczęliśmy się bać możliwości inwestowania. Boją się samorządy, boją się inwestorzy i docelowo prowadzić to może do bardzo niezrównoważonego rozwoju. Oczywiście z ochroną środowiska, ale absolutnie z pominięciem istotnego elementu w tym środowisku, jaki jest człowiek. Ten stan rzeczy z całą pewnością należy szybko naprawić.
Zdaniem ekspertów rozwiązaniem mogłoby być wpisanie zadań ochronnych związanych z siecią Natura dwa tysiące do miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego.
Nikt nie wybuduje się bez zgodności z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego. W związku z tym, tak jakby naturalne pytanie, naturalne, Natura dwa tysiące, naturalne pytanie, czy te miejscowe plany nie powinny być naturalnym narzędziem regulacji stosunku pomiędzy człowiekiem, przyrodą i inwestorem.
Ogromną szansą dla gminy Sękowa może być także rozwój kwalifikowanej turystyki, nastawionej na obcowanie z dziką przyrodą.
To może być dobry punkt wyjścia dla samej gminy, by na tym fundamencie, na tej bazie dobrych lasów, z dobrze prowadzoną gospodarką, objętej dodatkowo jeszcze projektem Natury dwa tysiące, można było tworzyć ciąg dalszy. Myślę tutaj o rozwoju przede wszystkim turystyki, tej zielonej turystyki, ale również jakichś działań edukacyjnych. Są wreszcie przecież na terenie gminy uzdrowiska w Wapiennym. Są miejsca, które już zostały, że tak powiem, przypisane do funkcji turystycznych. Czas na to, żeby może w większym stopniu ten atrybut w postaci naturowych lasów wykorzystać.
Teren specyficzny, bo góry, bo ostoja Natura dwa tysiące. Proszę powiedzieć, jak to wpływa na gospodarkę leśną.
Nasze lasy całego nadleśnictwa właściwie w osiemdziesięciu pięciu procentach są objęte projektem Natury dwa tysiące i właściwie to dla nas jest pochwała, bo oznacza, że to wszystko, co leśnik zrobił tutaj od wojny albo i we wcześniejszym okresie, sprawiło, że stan tego lasu okazuje się na tyle cenny, że zostały nasze lasy włączone do projektu Natury dwa tysiące.
W nadleśnictwie Gorlice leśnicy nie stosują wielkopowierzchniowych zrębów zupełnych. Starają się gospodarować tak, by zachować ciągłość lasu. To sprzyja środowisku, ale wymaga więcej czasu i wysiłku.
Prowadząc tak tą gospodarkę leśną, mamy zapewnioną ciągłość trwania lasu w tym miejscu. Dodatkowo daje to możliwość <clears throat> prowadzenia możliwie kompletnego lasu, to znaczy takiego, w którym jest miejsce i na młode pokolenia, i na stare drzewa, i na drzewo martwe, które tutaj też nie bez przyczyny pozostało w tym lesie. Wprowadzamy na małych powierzchniach domieszki czereśni, jawora, jesiona, wiąza. To sprawi, że ten las będzie, że tak powiem, kompletny i pełny. Naszym celem jest kiedyś tam, pewnie to już następne pokolenie leśników osiągnie, żeby ten las był bardzo zbliżony do takiej pierwotnej puszczy karpackiej.
W nadleśnictwie Gorlice można też znaleźć obszary całkowicie oddane naturze we władanie.
Pewnie jeszcze parędziesiąt lat temu mogłoby się zdarzyć, że za taki fragment lasu leśniczy by stracił pracę, nie?
Mogłoby tak być, mogłoby tak być, ale e, chcę uspokoić mojego kolegę, pana leśniczego Jerzego Mąkę, który jest leśniczym w tym leśnictwie od kilkunastu dobrych lat. Pan leśniczy, prowadząc gospodarkę zresztą bardzo dobrze w całej okolicy, tutaj wyznaczył powierzchnię, panie leśniczy, ile tutaj jest tego?
Około siedmiu hektarów.
Około siedmiu hektarów przy grzbietowej części leśnictwa. To jest las bukowy, naturalny, pochodzący prawdopodobnie z zasobów chłopskich sprzed wojny. W jednym miejscu mamy jeszcze żywe, stare drzewa, mocno ugałęzione, z dużą masą drewna, ale już drzewa, które zakończyły swój żywot, rozpadły się i w tej chwili stanowią ten magazyn drewna martwego.
Takie właśnie rejony jak tutaj z tymi starymi, grubymi drzewami, rozpadającymi się, grube, martwe drewno, to jest potencjalne siedlisko dla tych właśnie rzadkich, chronionych gatunków. To są potencjalne drzewa dziuplaste, czy już dziuplaste, w których mogą się te ptaki gnieździć. W takim lesie gospodarczym jest to trudne. Natomiast takie rejony właśnie celowo pozostawione ze względu właśnie na zachowanie tej bioróżnorodności. Nie wszystko musi być użytkowane, a szczególnie takie mm, przyszczytowe, yy, często <laughs> o, o takim ciekawym nawet pokroju yy, stare drzewa jak najbardziej powinny również być w lesie.
Największa naturowa ostoja na terenie gorlickich lasów to specjalny obszar ochrony ptaków Beskid Niski.
Jest to obszar utworzony właściwie dla takiego jednego gatunku, który okazał się być sztandarowym dla tej ostoi, to jest dla orlika krzykliwego. Jest to duży obszar rozciągający się od Komańczy w Bieszczadach aż po, po krańce Beskidu Niskiego. Ta populacja określona za największą w Europie spowodowała, że tak duży obszar został objęty właśnie tą formą ochrony.
Naturalne obszary dają schronienie wielu innym gatunkom objętym szczególną ochroną w ramach sieci Natura dwa tysiące. Nic dziwnego, że w lesie z dużą ilością martwego drewna znakomicie czują się dzięcioły. W próchniejących kłodach łatwo znaleźć smakowite larwy. W okolicy można zobaczyć bardzo rzadkie dzięcioły białogrzbiete i największe pośród europejskich dzięciołów – dzięcioły czarne. Z dziupli wykuwanych przez dzięcioły korzystają muchołówki białoszyje. Są także maleńkie sóweczki i wielkie puszczyki uralskie. Puszczyki uralskie to jedne z największych polskich sów. Zakamarki wiekowych pni służą im jako miejsca do założenia gniazda. W gminie Sękowa można zobaczyć gatunki priorytetowe w sieci Natura dwa tysiące. Należą do nich zwierzęta i siedliska objęte szczególną ochroną, takie, których byt jest zagrożony, a jednocześnie europejskie populacje są kluczowe dla uratowania gatunków. Pośród zwierząt żyjących w okolicy Sękowej gatunkami priorytetowymi dla Europy są wilki, niedźwiedzie, a także piękne chrząszcze, nadobnice alpejskie.
Tutaj kilkadziesiąt metrów w dół i zupełnie inny las, tak?
Tak. Dzisiaj ta lesistość wynosi siedemdziesiąt procent, po wojnie sięgała ledwie dwadzieścia procent, więc na blisko połowie powierzchni gminy lasy rosną dopiero od sześćdziesięciu lat i przeszły co najmniej dwa etapy. Okres powojennych zalesień, pionierskimi gatunkami była to najczęściej sosna, modrzew, rzadziej trochę brzoza. Ten okres czterdziestu do pięćdziesięciu lat był potrzebny po to, żeby te gatunki drzewiaste przygotowały dany grunt po etapie ich rolniczego użytkowania do funkcji leśnej.
Czyli tutaj mamy coś w rodzaju przedplonu, tak?
Tak, to jest, to jest przedplon, przedplon w wydaniu leśnym, który ma już ponad sześćdziesiąt lat i który w ostatnim okresie dotrwał do etapu, w którym pod jego okapem, pod okapem właśnie lasu sosnowego wprowadziliśmy te docelowe gatunki buka i jodły, które stanowią podstawę lasu karpackiego, Puszczy Karpackiej.
Powierzchnie do powojennych zalesień dały pola uprawne po dawnych wsiach opustoszałych po wysiedleniach ludności łemkowskiej. Dziś dawną historię wspominają tylko stare cmentarze i kapliczki w pustych dolinach.
No a jak się komuś już tak zdarzy, jak nam, że wieczór nas tutaj w okolicy zastanie, to jest tu już parę miejsc, gdzie można zanocować.
Mhm. Ja myślę, że baza noclegowa w gminie Sękowa jest jak na razie w bardzo dobrym stanie i o każdej porze dnia i nocy i pory roku można znaleźć miejsca. Jest bardzo dużo gospodarstw agroturystycznych, które szczerze polecam, bo, bo każde jest inne, każdy znajdzie coś dla siebie i jest naprawdę bardzo fajnie. I nie ma natłoku. Jest właśnie to wszystko w takiej idealnej ilości, tak mi się wydaje. I cisza, i spokój. To jest atut tych miejsc tutaj, bo takich miejsc jest wiele.
A ta przyroda, o której tu wszyscy mówią?
No ta przyroda to wszystko wiąże się z tą ciszą i z tym spokojem. I te zwierzęta, które tu żyją, i ptaki, sarny, jelenie, dziki, wilki e, też korzystają z tego, że jest cisza i spokój.
Mhm.
<laughs> I dają się oglądać w związku z tym.
Wilki też?
Wilki też. Mhm.
Pewnie jedno z częściej zadawanych pytań, czy są tu wilki, czy są tu niedźwiedzie, tak?
Tak, to pytanie jest zadawane stosunkowo często nawet bym powiedział.
Z- zaraz po dzień dobry pewnie.
<laughs> Blisko dzień dobry. E, tylko trzeba wyczuć, jaką odpowiedź trzeba udzielić. <laughs> Dlatego, że widać czasem, że turysta może tych wilków się bać lub widać po turyście, że chciałby rzeczywiście tego wilka zobaczyć.
Mhm. A okolica wygląda na taką, gdzie często przyjeżdżają ci turyści, którzy raczej szukają wilków i niedźwiedzi.
Tak, zdecydowanie, zdecydowanie tak. Bardzo rzadko się zdarzają tacy turyści, którzy trafiają przypadkiem w te tereny, którym przeszkadza cisza i spokój <laughs> i szukają właśnie deptaków. No ale dzięki Bogu jest ich mało.
Na pierwszy rzut oka rozwijanie turystyki przyrodniczej w Beskidzie Niskim może się wydawać bardzo trudnym zadaniem, ale ten rodzaj aktywnego wypoczynku jest już bardzo popularny w zachodniej Europie. Nowy nurt zdobył już przyczółki w Polsce.
Należą do nich Biebrzańskie Bagna, Puszcza Białowieska, Ujście Warty oraz Wielkie Stawy w okolicach Milicza i w Kotlinie Oświęcimskiej. Zdarza się, że w wiosenne weekendy w tych miejscach można spotkać więcej turystów z zagranicy niż z Polski. Nie ma powodu, by okolice Sękowej nie mogły dołączyć do tych kultowych dla przyrodników miejsc.